Panie trenerze, rozmawiamy po efektownym, wysokim zwycięstwie pięć do zera nad Trzebinią. Jak bardzo fakt, że przeciwnicy grali od ponad, przez ponad jedną połowę meczu w osłabieniu, dwuosobowym osłabieniu, wpłynęło na to, że wygraliście tak wysoko?
No, na pewno w dużej mierze wpłynęło to na taki wynik, no ale też trzeba oddać zespołowi, że te kartki nie wzięły się z niczego tak naprawdę, tylko no, taki mamy styl, że mamy szybkich zawodników z przodu, którzy te kartki potrafią nie tyle co wymuszać, ale, ale gdzieś na, tych, na nich te kartki e, przeciwnicy otrzymują i to nie jest pierwszy mecz, gdzie przeciwnik dostaje czerwoną kartkę. Ja bym powiedział, że to jest normalna rzecz. Do tego momentu, kiedy graliśmy jedenastu na jedenastu, też byliśmy stroną zdecydowanie przeważającą, aczkolwiek przeciwnik próbował się gdzieś tam odgryźć, ale miał jedną taką sytuację, nawet powiedział, że dość groźną, ale nam akcje też się w miarę zazębiały, byliśmy dzisiaj dobrze dysponowani. I oczywiście to, że dostali dwie żółte kartki, dwie czerwone kartki, wpłynęło na wynik spotkania, ale myślę, że z taką dyspozycją dzisiaj naszych zawodników też byśmy zwyciężyli, na pewno nie w takich rozmiarach, znaczy być może nie w takich rozmiarach, ale też byśmy zwyciężyli.
Ale przyzna pan, że przeciwnik był bardzo zdeterminowany. Te pierwsze piętnaście minut to jednak należało, to on miał yy, taką optyczną przewagę.
Nie zgodzę się.
Nie? Nie zgodzi się pan?
Totalnie się nie zgodzę, bo tak naprawdę my prowadziliśmy grę, nawet nie wiem, o jakim momencie pan mówi. Były dwie, sy- dwie sytuacje, gdzie oni przejęli piłkę i raz podeszli pod nasze pole karne i raz po dośrodkowaniu odbitej piłki strzelili z szesnastki.
Sam początek meczu.
Totalnie gdzieś tam dominowaliśmy. E, może to dominowaliśmy, to jest zbyt duże słowo, ale mieliśmy kontrolę nad tymi fazami przejściowymi, gdzie traciliśmy piłkę, też to wyglądało tak jak należy. I, i mówię, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń do, do chłopaków, jeśli chodzi o ten początek meczu.
A druga połowa, kiedy graliście już z, z dwóch zawodników, więc wiadomo, że nie ma co krytykować drużyny, która wygrywa pięć do zera, yy, ale chyba troszeczkę za wolno grali, tak mi się wydaje.
Powiem najważniejszą rzecz. W sobotę mamy kolejne spotkanie, więc y, y, ja chłopakom powiedziałem, że oczywiście trzeba prowadzić spokojnie ataki, w pewnych momentach przy, przyspieszać.
A no tak, też prawda.
I tak to też wyglądało. Jak parę razy wpadliśmy w pole karne, sędzia podniósł chorągiewkę, strzeliliśmy bramki też pod spalonym. Eee, tak to miało wyglądać. No, też głupotą byłoby naszą, gdybyśmy się rzucili na hura i nie mieli kontroli. Mieliśmy kontrolę nad tym, co się dzieje.
Mhm.
Najlepszym przykładem jest to, że w zasadzie przeciwnik raz tylko dostał się pod nasze pole karne i wywalczył rożnego, a tak, a tak to totalnie nie.
Po indywidualnej akcji.
Była pełna kontrola, więc chwała chłopakom, bo na koniec nas strzelali bramki, super i, i tyle. No w zasadzie mówię, dla mnie ten mecz jest bez historii. Uważam, że może nie szkoda, jakby to był mecz weekendowy, to bym powiedział, że fajnie byłoby się zmierzyć, bo taka faza sezonu, gdzie fajnie sobie wyznaczać wyzwania, ale patrząc przez pryzmat tego, że mamy mecz w sobotę, to zespół spisał się dzisiaj wzorowo. Wymusił te czerwone kartki, zwyciężył wysoko, co może cieszyć kibiców, padły ładne bramki i, i nic, tylko się cieszyć i, i myśleć o kolejnym spotkaniu.
A co pana bardziej cieszy? To, że nie przegraliście trzeciego meczu z rzędu, czy to, że wygraliście dzisiaj pięć do zera?
Najbardziej mnie cieszą, ja jestem niestety tak, taką osobą, że najbardziej cieszą mnie czyste konta, bodajże ósme w tej rundzie, bo na to mam największy wpływ, mam zawodników, też dbamy o to ze, ze sztabem, żeby oni byli dobrze dysponowani, mamy dobrze dysponowanych zawodników ofensywnych, dajemy im dużo swobody, mamy swoje jakieś tam modelowe zachowania, ale, ale tak jak mówię, największy, najbardziej największą uwagę przykładam do defensywy, kolejny mecz na zero z tyłu, bo, bo też łatwo byłoby o rozluźnienie w takim meczu i, i to mnie najbardziej cieszy. No i cieszy mnie to, że chłopaków to cieszy, no bo, bo mają radość z tego, co robią, zwyciężają, cieszą się i, i wydaje mi się, że każdy chce być członkiem tej drużyny.
I pewnie cieszy, na koniec tak jeszcze, i pewnie cieszy pana to, że jak to się mówi, dobrze zareagowali na porażkę z Niwą.
A, no to pewnie, ale to też trzeba, będąc sprawiedliwym, yy, inaczej, szukając sprawiedliwości, której w piłce nie ma, yy, to nie był jakiś nasz wyjątkowo zły mecz, po prostu przeciwnik był tak yy, zdeterminowany, żeby osiągnąć cel, dopisało im szczęście, yy, dostaliśmy czerwoną kartkę, bo też to był tak naprawdę efekt tego, że my nie wytrzymaliśmy ciśnienia, tylko głupia czerwona kartka, no i, i przeciwnik został nagrodzony. Yy, Reakcja była właściwa i trzeba się z tego cieszyć, ale to jest też dla nas lekcja. Dobrze, że takie rzeczy się zdarzają w takim sezonie, gdzie nie chcę powiedzieć, że o nic nie walczymy, bo, bo chcemy patrzeć jak najwyżej teraz tabelę. No ale to takie rzeczy też czegoś uczą, bo tak, tak ktoś powiedział, że tak naprawdę zwycięstwa uczą niewiele, a najwięcej uczą porażki i ta porażka dała nam takiego pstryczka w nos, że zespół został, zmotywował się sam tak naprawdę.
No to skoro pan wywołał jeszcze ten temat walki o jakieś, o, o cele, to jeszcze zadam takie pytanie. No macie, mieliście bodajże osiem punktów straty do trzeciego miejsca. Po tym meczu macie pięć, nie wiem jakie tam inne wyniki są. Natomiast potem gracie jeszcze bezpośrednio z Orłem Ryczów, gracie z Jowiszowicami, Jawiszowicami, tak? E, czyli jeszcze jest szansa na to, żeby się jeszcze włączyć o, o podium. Tak? Patrzy pan na to tak, czy, czy, czy zabezpieczyć to swoje miejsce?
Nie, właśnie nie, nie chciałbym sobie wyznaczać celów, które przed rundą bym powiedział, że są totalnie nierealne. Wiadomo, marzyć trzeba.
Mhm.
Zresztą najlepszy przykład trenera Siemieńca, który powiedział, że wszystko zaczyna się od marzenia, ale, ale myślę, że to nie ten moment. My mamy przede wszystkim pracować, gromadzić punkty, skupiać się na sobie, bo tak pracujemy, że skupiamy się na sobie i no i co? No i chcemy dalej punktować. Mamy swój cel punktowy, o którym nie chcę też głośno mówić, bo jesteśmy zbyt blisko niego, trzeba będzie może to sobie znowu przewartościować, ale mamy ciężkie mecze, nie chcę mówić. To tak może teraz naokoło, uciekam od odpowiedzi na pytanie. Chcielibyśmy być na podium, ale to nie jest tak, że się spinamy na to. My mamy się zwyciężać w każdym kolejnym meczu i się cieszyć z tego, co robimy.